Z tej strony Max i dzisiaj gramy sobie w Minecrafta i to jest już trzeci odcinek, trzeci odcinek z tego, e, z tego, z tej części, znaczy serii i no. I tutaj, co my tutaj mamy zrobić? Um, a tak, um, w następnym odcinku zrobimy, o nie, zrobimy filmik z tego, o nie, zrobimy filmik z Fortnite'a, zrobimy filmik z Fortnite'a i to będzie nam potrzebne, dlatego że dzisiaj będziemy szukać em, trochę jedzenia. I dobra. Em, wiecie co? Chyba jeszcze trochę się zniżymy na dół. Pójdziemy po nowy kilof i później zaczniemy e, po prostu tu em, iść, e, znaczy kopać dalej. A jak, ni- a jak nic nie znajdziemy, to będziemy musieli e, poszukać trochę jedzenia. Tutaj. Kurde, to wiedziałem. Dobra. Trzeba zrobić... Trzeba zrobić nowy kilof. Um, dobra, potrzebuję tego. Szybko zrobimy ki kilof. Albo wiecie co? Zrobimy sobie <clears throat> dwa takie, bo na pewno dużo będziemy korzystać z kilofa. Ała. Jedziemy.
Bang, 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 bang. No i tak będziemy cały czas kopać. I też em, dwa dni temu, tak chyba mi się wydaje. O, co to jest? Poczekaj, bo sam nie widzę. O, tak. Już mamy te em, żelazo. Mój tata wczoraj, em, przedwczoraj mi zainstalował YouTube Live O M G i będę mógł em, nagrać no i parę odcinków z tego. Tutaj sobie pokopiemy. E, jeśli tutaj już jest żelazo, to czyli, że jesteśmy wystarczająco wy... wystarczająco wysoko, żeby znaleźć jakąś jaskinię, więc zacznijmy tutaj. Tutaj zacznijmy najpierw kopać. Co ja tam mam? E. Właśnie, tak mogę przecież sobie kopać. Mhm. Chyba nie znajdziemy żadnej kopalni. Później będziemy jeszcze iść więcej na dół i może znajdziemy diamenty. Ojej, teraz jest tak ciemno, że muszę znowu pochodnie dać. Pyk. O, tak, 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 tak. Tutaj sobie ustawię. O, tylko dwa. Szkoda. No i chociaż zawsze to coś. Okej.
Dobra, wiecie co? Na tyle już. E, chyba tyle nam wystarczy tutaj sobie. Dam, żeby to chociaż ładnie wyglądało. Nie jest ciemno. Kurde, zobaczył mnie. O kur... Kurde. Nie. No, strzel we mnie. O kurde. Odsuń się. Możemy teraz się przespać, okej. Okej. Ej, ej, ja te... jedenaście damy. Tutaj damy pyk, pyk. Niech się przepala. Tutaj damy pochodnie, żeby mopki nam się tutaj nie spełniły. O kurde, jeszcze jesteś. No, chodź. Kurde. No, spoko. O ja też mało mięsa. Dobra, musimy znaleźć świnki i inne takie rzeczy.
O, krówka. Kurde, ja nie chciałem ciebie uderzyć! Ja chciałem... O kurde. Jeszcze jeden hek... Jeszcze jeden pies? Gdzie jest te, ta krowa? Tu jest tak... O, jest więcej. O, jest ten, jest jaskinia. Tu będziemy mogli do niej pójść. Później, ale dobra. Mamy już więcej mięsa. To więc będziemy mogli... A, jeszcze ryby są, no przecież. Będziemy mogli też brać jedzenie z tych ryb, więc to, to jest fajne. Idziemy do domku. Zobaczę, czy to możemy przepalić. To, to, to możemy schować. Z tego możemy zrobić tylko buty, nie? A nie. Nie, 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 nie. Ja chcę tylko buty skórzane. To sobie założę. I jeszcze, a. Zrobię... To nie... Co ja zrobiłem? Zrobię takie... Zrobię to. I zrobię jeszcze mieczyk. I ten... Chyba ty, to nam wystarczy. Hmm, pochodnie można schować. Dobra. Tu mamy już dużo mięs mięska. A, to mieliśmy schować.
No to, ale chociaż już wiemy, że tam już jest jaskinia i inne takie rzeczy, więc będziemy mogli zaraz do niej pójść. Tę mieszko może sobie schowam. Co nie, że tutaj było, była jaskinia, czy nie? Nie, to nie tutaj. To gdzieś tutaj w tych okolicach była jaskinia. O, właśnie tutaj jest jaskinia. Ale trzeba uważać. Słyszę tam zombiaki i szkielety. Ale do tego, do, do tej jaskini to pójdziemy już w następnym odcinku. Trzeba wziąć trochę drewna, bo już e, kończy nam się drewno. E, jeśli chcecie, będę mógł, może, jak tata mi zainstaluje, e, będę mógł zrobić e, jedną animację z, z Minecrafta. No ale to nie wiem, czy by się chcieli. Jak będzie jakoś... Nie wiem, mogę powiedzieć dziesięć lajków, to mogę zrobić je, je, jedną animację, jak chcecie. Albo nie, może to skrócimy do pięciu lajków. Bo bym te, sam chciał zrobić normalnie tą, e, tą animację. Przecież tutaj są zombiaki, czy nie? Słyszę tutaj zombiaki. Halo? Ja tutaj... No słyszę was. Okej. Tutaj to zróbmy.
O! Będzie trzeba zrobić większą skrzynkę, więc to będziemy musieli przedstawić tutaj. I teraz zrobić skrzynkę. I teraz się ta skrzynka złączy i teraz można więcej rzeczy wkłaść. Ładnie sobie to wszystko posortuję. O, to weźmiemy, bo tyk, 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 tyk. Możemy, e, możemy dać to drzewo koło naszego domku, żebyśmy mieli już, o, jakoś tutaj. Okej. Jakie tutaj nic takiego. Co tam widziałem zombiaka, czy mi się tylko zdawało? Czy oni są tutaj pode mną? No mówcie jeszcze. Gdzieś tutaj są te zombiaki. O! Widzicie, znalazłem jaskinię. Ale to jest ta sama, którą ja wcześniej znalazłem. No tak, walczcie sobie. Co wy tutaj macie? Pokaż, powiedzcie mi. Siema. O kurde! Nie przewidziałem tego. Okej. W następnym odcinku zobaczymy, co tam jest.
A, i też zrobię em, jeden filmik z, na TikToku i na ten, na YouTube Shorts. Em, co ja mam nagrać? Czy, em, czy animację em, minecraft, czy em, ten, czy nagrać Fortnite'a i no, coś takiego zrobię. I no. Jeśli się spodobał, jeśli się wam spodobał ten filmik, to proszę o subskrypcję, lajki. Pamiętajcie, żeby wpaść, moje, wpaść na mojego TikToka, oczywiście link w opisie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!